Witam wszystkich na kolejnej wyprawie. Jak zwykle zaczynam od prawdziwka. Strasznie padało, dzisiaj jest sobota. Oczywiście ślimaczki go podjadły. O Jezu, nóżka się rozpadła. Także prawdziwek jest przy drodze od razu. Ale idziemy dalej w głąb lasu. Będziemy szukać. Może jeszcze coś ładnego wpadnie. Liczymy na to i szukamy. No, mamy kolejne grzybki. Podgrzybki. Takie trochę nie za świeże, ale jest jeden. <clears throat> To jest taki drugi większy. Proszę bardzo. O kurna, szkoda było go ruszać. Ale jest i trzeci, widzę. Tego obejrzymy. Ten jest w lepszym stanie. Troszeczkę. O, spoko. O, jest następny. Jest jeden. <laughs> Jeszcze jeden. A posypało pod grzybkami. Ale te są fajne, świeżutkie. A, jeszcze jednego widzę. Proszę bardzo. Taki malutki. O, kolejny. O kurna. O, to ładnie podgrzybków tu jest. Fajne, fajne. Połazimy tu jeszcze po lasku trochę. Dobra, zaraz je wyczyścimy. No i szukamy dalej. Komary już się pokazują. No i mamy kolejne podgrzybki. Tu się samo taki maluszek. Do słoiczka pójdzie elegancki. Ale widzę kolejnego. Jest następny. A też fajny, zdrowiutki. O, kolejny. Dwa. Kurwa, ręki brakuje. Tu i tutaj. O, to już mamy trochę podgrzybków. Idziemy dalej szukać. No, kawałek dalej. Mamy kolejnego, takiego maluszka. Świeżutki, piękny. Tutaj taki starszy. A, zostawię go i tu już jest przewrócony nawet. O, a nie, rosną. O, wodnisty. Takie dziwne miejsca, takie ładne. Ładne, no fajne, rosną. Podgrzybki. Idę jeszcze sprawdzić miejsce na prawdziwki. Może jeszcze się coś trafi. Może jakiś kozaczek, ceglastopory. Siedzenia w domu nie ma nic. Grzyby same nie przyjdą. Idziemy. No i mamy kolejne trzy podgrzybki. Ale już takie starsze widzę. Jeden, drugi. Takie muszki koło nich małe latają. Tu jest trzeci. O, niedaleko droga. Na razie jeszcze od drogi nie odeszłem, a już trochę grzybków jest.
O, a tu ktoś był, bo widzę przecięty, ale robaczywy. O, tego nawet nie biorę. To już starowinki. O, ale jest jaki malutki jeszcze. Może się na zupę nazbiera. Proszę bardzo. O, jest następny. Ale ja z tego lasku nie wyjdę. Też świeżutki, fajny. I mamy kolejne dwa. Muszę się tu dobrze porozglądać. Wszystko. O, jest następny. <laughs> Tutaj proszę, schowany pod patyczkiem. Też świeżutki, fajny. Także zbieramy, zbieramy. Także chyba grzy, grzybowa dzisiaj będzie. Oj, kolejnego widzę. Tak sobie rośnie. Jeden tu, tu następny. O, tego już ślimaczki zjadły, ale nic. A ten? A, stary nie bierzemy. Następna garstka podgrzybków. O, wejdziemy tam głębiej i zobaczymy, co tam będzie. Mamy kolejnego <clears throat> ładnego podgrzybka. Taki mały, ale pewnie będzie zdrowy i świeży. Oczywiście obok śmieć. O, śliczności, świeżutki. Tego robaki na pewno nie chwyciły. Trzeba się jeszcze porozglądać w tej okolicy. Ale taki idealny do słoiczka. Szukamy dalej. Mamy kolejnego. Myślę, że to kozaczek. No to jakiś cienki naleśniczek. Gdzieś tu kozaki rosły właśnie, grabowe. Nie widzę. Szukamy.